Czytniki linii papilarnych znane są dzisiaj głównie ze smartfonów, ale zanim pojawiły się one w naszych telefonach, już od dłuższego czasu funkcjonują one również jako osobne urządzenia oraz bywają one też częścią większych systemów służących na przykład jako kontrola dostępu. W tym odcinku spróbuję Wam wyjaśnić, jak działają czytniki linii papilarnych oraz jak są zbudowane. Czym są same linie papilarne, to raczej wszyscy z Was wiedzą, ale na wszelki wypadek powiem na ten temat kilka słów. Linie papilarne to unikalny wzór bruzd występujących na opuszkach palców i powierzchniach dłoni. Unikalny to znaczy, że każdy człowiek ma ten wzór inny i niepowtarzalny, dlatego może on być elementem, który jednoznacznie identyfikuje danego człowieka. Naukowe prace nad wzorami linii papilarnych, zwanych też potocznie odciskami palców, rozpoczęto jeszcze na przełomie wieków dziewiętnastego i dwudziestego, a potem rozwinęło się to w dziedzinę zwaną daktyloskopią. Daktyloskopia jest zaliczana do technik śledczych i zajmuje się ona badaniami porównawczymi linii papilarnych, głównie palców, ale również całej dłoni i jej fragmentów. To z kolei nazywa się cheiroskopią. Daktyloskopia była niewątpliwie przełomem w kryminalistyce. Niektórzy podważają zasadę niepowtarzalności linii papilarnych, przytaczając przypadki niesłusznych oskarżeń kilku osób na podstawie odcisków linii papilarnych, ale były to przypadki nieliczne i mogły one wynikać z samych metod porównywania, niekompletności materiału dowodowego, czy nawet błędów człowieka. Sama historia daktyloskopii jest bardzo ciekawa, ale tutaj nie miejsce na jej omawianie. Natomiast użycie linii papilarnych do innych celów, czyli do urządzeń na przykład kontroli dostępu, stało się możliwe dzięki rozwojowi elektroniki i oraz informatyki, które umożliwiły rozpoznawanie wzoru linii papilarnych w czasie rzeczywistym. No właśnie, jak urządzenia takie potrafią rozpoznać i identyfikować niezawodnie linie papilarne? No wydawałoby się, że sprawa jest oczywista. Urządzenie rozpoznaje wzór linii papilarnych, porównując wzór obrazu zawarty w jego pamięci z odciskiem palca, który przykładamy do czytnika. No jeśli wzory się zgadzają, to na przykład zamek zostaje otwarty. No niestety w istocie działa to zupełnie inaczej. Nie porównuje się bezpośrednio wzorów całych odcisków linii papilarnych, dlatego że dwa obrazy tego samego palca mogą wyglądać zupełnie inaczej. Mogą powstać przekłamania, obraz linii papilarnych może nie zostać odczytany w całości, no i już mała różnica w ich wyglądzie mogłaby spowodować, że system nie rozpoznałby wcale wzoru linii. Zatem to, co czasem widywaliśmy na filmach, kiedy to na ekranie komputera przewijały się setki migających wzorów odcisków i wreszcie komputer znalazł tak samo wyglądający, możemy włożyć między bajki. Tak to nie działa, poza tym wymagałoby to sporej mocy obliczeniowej, a przecież chcemy, żeby system taki działał sprawnie, szybko i nie wymagał wielkiego komputera. Robi się to zatem inaczej. Z wzoru linii papilarnych skaner wybiera tylko kilka charakterystycznych, szczególnych cech odcisku, czyli odgałęzień, pętli czy też zakończeń linii papilarnych. Określamy te cechy jako minucje.
Zapisywane jest również położenie minucji względem siebie, co ułatwia identyfikację. No dobrze, ale skąd skaner wie, które części linii papilarnych wybrać jako te charakterystyczne? Otóż w tym celu używa się specjalnych algorytmów, które to robią, które wiedzą, jak to robić, na podstawie wcześniejszej analizy tysięcy wzorów ludzkich linii papilarnych. Tak uczy się po prostu skaner, czy raczej komputer sterujący, jak ma to zrobić. Na podstawie minucji tworzy się tak zwany wzór, natomiast podczas odczytu, kiedy przykładamy palec do czytnika, minucje są wykrywane również dzięki działaniu algorytmu i na podstawie ich położenia tworzony jest tak zwany graf. Identyfikacja przebiega teraz na podstawie porównania grafów, tego odczytanego i tego zapisanego, jako wzór. Tutaj jednak znowu nie porównuje się bezpośrednio grafów ze sobą na zasadzie identyczności, a na zasadzie izomorfizmu, czyli grafy muszą być względem siebie izomorficzne, muszą zawierać się jeden w drugim. To dodatkowo ułatwia i przyspiesza rozpoznanie wzoru linii papilarnych, a także w zasadzie w ogóle to umożliwia, bo przecież nasz palec w czasie odczytu może być brudny, mokry, mogą nastąpić błędy odczytu i tak dalej. Oczywiście, jeśli z jakichś powodów minucje wzoru linii będą mocno zdeformowane, no to nastąpi błąd i nie otworzymy zamka lub nie odblokujemy smartfona, ale zazwyczaj kolejna próba już to umożliwi. Wiemy już z grubsza, jak działają czytniki linii papilarnych, ale nie wiemy jeszcze, na jakiej fizycznej podstawie pracują. Jest kilka odmian. Pierwszą z nich jest skaner optyczny. Podstawą jego konstrukcji jest matryca C C D, no taka jak w aparatach fotograficznych. No i podczas odczytu matryca po prostu robi zdjęcie powierzchni palca. Aby obraz był dobry, zwykle stosuje się specjalne podświetlenie i układy automatycznej regulacji ostrości, której tutaj nie narysowałem, tylko mamy tutaj, jak widzicie, pryzmat, powierzchnię, gdzie przykłada się palec oraz matrycę C C D. No i ten obraz z matrycy jest oczywiście przekazywany do systemu i analizowany w sposób, który już znamy. Skanery optyczne, jak się domyślacie, łatwo jest oszukać. Jeśli nie mają one dodatkowych zabezpieczeń, to można do czytnika po prostu przyłożyć zdjęcie odcisku palca i po sprawie. Drugim stosowanym dziś rodzajem skanerów są urządzenia pojemnościowe. Składają się one z wielu małych kondensatorów, takich właściwie takich pól małych, pojemnościowych, które są ułożone podobnie jak komórki optyczne matrycy C C D. Te pola pojemnościowe muszą być oczywiście odpowiednio małe, aby zapewnić wystarczającą rozdzielczość. Przykładając palec do takiego skanera, tutaj mamy tą falistą linię, to jest obraz jak gdyby tych nierówności linii papilarnych. Powodujemy zmianę pojemności poszczególnych tych pól, bo na przykład tutaj w tym momencie, kiedy mamy warstwę powietrza, kiedy mamy jakby szczelinę, takie wgłębienie linii papilarnej, to ta pojemność tego kondensatora będzie inna niż tego, który jak gdyby przylega tą wystającą częścią linii papilarnej. Po prostu dlatego, że grzbiety i zagłębienia naszej skóry dotykają powierzchni tych małych kondensatorków. Skaner pojemnościowy nie jest taki łatwy do oszukania, bo nie wystarczy nam sam płaski obraz linii papilarnych, a potrzebny jest pełny trójwymiarowy ich obraz.
Są również skanery ultradźwiękowe. Tutaj na tym rysunku będzie to dobrze widać. Są one zbudowane na podstawie odczytu echa akustycznego odbitego od płytki, do której przykładamy palec. Czyli tutaj mamy transmitter, czyli nadajnik ultradźwięków, tu mamy ultradźwięków i jeżeli fala akustyczna wychodząca poza płytkę napotka na skórę, czyli na linię papilarną, to odbicie będzie inne niż kiedy napotka tam warstwę powietrza. Czyli odbite ultradźwięki tworzą również obraz linii papilarnych. Skanery takie mają sporo zalet, mogą być umieszczone nie tylko za ekranem smartfona, ale praktycznie w dowolnym miejscu, przez co są niewidoczne oraz są dosyć odporne na brud i wodę na palcu, a także zupełnie niewrażliwe na światło. Czujniki takie mogą rozpoznawać także przepływ krwi pod skórą, co stwarza dodatkowe możliwości. Mamy jeszcze skanery termiczne, ale one są raczej stosowane jako dodatkowe do wszystkich tych rodzajów skanerów, które Wam pokazywałem. Tak się składa, że w miejscu, w którym pracuję od wielu, wielu lat, mamy już właśnie taką kontrolę dostępu opartą o wzory linii papilarnych. Tutaj mamy taki czytnik właśnie, się nazywa Suprema. To jest dosyć stary model, ale naprawdę działa bezbłędnie. W ten sposób się po prostu... O, nawet tam słychać, jak zamek pstryka. I to działa naprawdę wiele, wiele lat. No, zdarzają się awarie tych, tych czytników, które się już tutaj chyba wycierają, psują się. To są czytniki pojemnościowe i one się po jakimś czasie już po prostu wycierają wręcz. Czyli ta płytka tutaj, ta, którą widzicie, ona się już wyciera fizycznie i te jakby zacierają się wzory tych kondensatorów. Dosłownie kilka sztuk z kilkuset, jakie tutaj mamy, na razie się tylko zepsuły, także ten system naprawdę wbrew pozorom jest bardzo niezawodny. Mamy również takie modele czytników, one też się nazywają Suprema. Oprócz tego, jak widzicie, mają one też opcję otwierania drzwi przy pomocy karty R F I D, ale też mają podobne, bardzo podobne tutaj te pola czytnikowe, pojemnościowe i też naprawdę działają bardzo niezawodnie. A tak wygląda ten czujnik od tyłu, tutaj od, od środka właściwie. Spróbujmy sobie wykręcić jeszcze tą płytkę, te cztery śrubki i zobaczymy, jak to wygląda z bliska. Gdybyśmy się przyjrzeli bliżej, to widzimy pięć takich pasków poprzedzielanych przerwami. No i też widać, jak ten czytnik jest wytarty. To nie jest brud ani kurz, tego się nie da wyczyścić, to po prostu jest wytarcie wieloma tysiącami przykładanych palców. Tak to wygląda po, no już chyba od dwa tysiące dziesiątego czy dziewiątego nawet roku ten czytnik już intensywnie tutaj pracuje, czyli bardzo, bardzo długo. No i ten akurat egzemplarz jest uszkodzony, to znaczy on niby działa, jak się go zamontuje do systemu, to on działa, ale on losowo co jakiś czas próbuje otworzyć drzwi, sygnalizując jakąś przypadkową osobę, którą znajduje w bibliotece, czyli te pola pojemnościowe są już prawdopodobnie mocno wytarte i jemu się wydaje, że ktoś przykłada palec. W ten sposób zużywają się te czytniki. Mimo to uważam, że jak na tyle lat to są bardzo, bardzo trwałe i niezawodne.
Czytników linii papilarnych wokół nas jest coraz więcej, nie tylko w smartfonach, i coraz częściej pełnią one ważną rolę, czy to w kontroli dostępu, uwierzytelnianiu, czy też w identyfikacji osób. Na przykład u nas od roku dwa tysiące dziesiątego przy wyrabianiu paszportu obok zdjęcia wymagany jest zapis linii papilarnych. Skanery linii papilarnych są tylko jednymi z rodzajów czytników biometrycznych. Mamy także skanery twarzy, używane często w smartfonach, skanery dna oka, naczyń krwionośnych dłoni, brzmienia głosu i inne. Każda z takich metod ma swoje wady i zalety, ale myślę, że z biegiem lat skanery takie będą stosowane coraz częściej, a my nawet nie będziemy sobie zdawać sprawy, kiedy będą one nas identyfikować i na przykład dawać nam dostęp lub nie do pewnych rzeczy. Z jednej strony to na pewno wygoda i oszczędność czasu, a z drugiej możliwość pewnego rodzaju ograniczenia naszego poczucia prywatności. Ale tak to jest. Nowoczesna technologia ma swoje dobre i złe strony, a wszystko zależy od ludzi, którzy decydują o jej zastosowaniach. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.